Najkrótsza prezydentura w III RP. Rafał Trzaskowski był prezydentem przez 120 minut. Zresztą sami zobaczcie.
A prezydentem Rzeczpospolitej Polskiej w drugiej turze wyborów prezydenckich zostaje Rafał Trzaskowski.
Ludzie, jesteście wspaniali, kocham was, kocham!
Dzień dobry, panie pośle. Chciałem zapytać, jak pan skomentuje, no bo nic nie wiemy tak naprawdę.
Wiemy, to jest wielkie zwycięstwo.
0,06%.
To jest wielkie zwycięstwo, to jest naprawdę historyczny moment. Waga tych wyborów rozstrzyga wszystko na 10 lat, na dekadę. I dzisiaj wygrała cała Polska.